Błogosławiony ksiądz Ignacy Kłopotowski, osobowość, cierpliwy wobec zawodów, odporność na przeszkody. Księdza Ignacego cechowała nieprzeciętna odporność na przeszkody i niezwykła wytrwałość w zakresie realizowania codziennej pracy. Długotrwałe realizowanie trudnych i skomplikowanych zadań najbardziej uwidacznia się w zakresie prac charytatywnych i wydawniczych. Żadne okoliczności zewnętrzne, żadne okoliczności z historii naszego narodu i z historii jego osobistego życia nie były w stanie przeszkodzić ojcu założycielowi, aby czynić innym dobrze. Wytrwałość ojca założyciela miała charakter twórczy. Pierwsze lata pobytu w Warszawie należały do najtrudniejszych w życiu ojca założyciela. Pomimo tego od pierwszych miesięcy pobytu w stolicy ojciec założyciel szukał osób potrzebujących pomocy. Chodził osobiście do różnych ludzi i placówek, aby poznać ich potrzeby i przyjść im z pomocą. Przez całe życie kapłańskie interesował się losem człowieka, żywo odczuwał jego potrzeby, wytrwale pomagał biednym i zawsze stawał w obronie potrzebujących.